Witam serdecznie panie dziergające razem ze mną. <laughs> Mam nadzieję, że z radością wydziergacie panie ze mną. No właśnie, pracę, która jest pracą związaną z Bożym Narodzeniem. Jest to serduszko, a w zasadzie taka serwetka w kształcie serca, więc troszkę tak nietypowa, no ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o motyw, będzie to motyw takiej zaśnieżonej chaty, no i będą choineczki. Po prostu dopasowałam sobie z jakichś tam dostępnych motywów do właśnie takiego wzorku serwety elementy. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Plan jest taki, że ma być pięknie oczywiście. Ja korzystam z szydełka 1,3. No i mam akurat taki kordonek. Kiedyś dużo tych kordonków zamówiłam, chociaż one nie są idealne, bo potrafią się rozdwajać, jednakże bardzo dobrze się sprawują już, bo jeżeli praca jest wykonana, nic się z tym nie dzieje. Można prać, krochmalić i wszystko jest ok, więc to mi pasuje. Praca w najszerszej części będzie miała 54 krateczki, bo będzie to praca filetem, więc bardzo proszę o zapisywanie wszystkich kratek pełnych, pustych w każdym pojedynczym rządku. Ja jak zwykle zaczynam od środkowej części, aby uniknąć kłopotliwego dobierania oczek oczywiście. I na początek proponuję nabrać 165 oczek łańcuszka, żeby po prostu wystarczyło na spokojnie, bo jeżeli kawałeczek nawet zostanie, to nic się oczywiście nie dzieje. No i tak, jak już mamy nabrane te oczka łańcuszka, to zaczynamy rządek. Oczywiście 3 oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko, odliczam sobie od szydełka czwarte oczko i właśnie w to czwarte oczko się wkłuwam.
Aby przeciągnąć nitkę. Oj, zrobiłam bardzo drobne te oczka, a zazwyczaj tak jest, że ojej, robię trochę większe, żeby było łatwiej się wkłuć. Tym razem jakoś tak mnie opętało i zrobiłam takie bardzo drobne. Można robić oczkami patentowymi, słupkami patentowymi, można robić <laughs> co ja z tymi oczkami, słupkami zwykłymi. Tym razem chyba jednak pokuszę się o zwykłe słupki, z tego względu, że serwetka sama w sobie będzie dosyć duża, no bo jednak 54 kratki w najszerszej części, no to jednak troszkę jest. Ok, pierwsza krateczka pełna, brzegowa wykonana. I teraz będzie fragment z kratek pustych, będzie ich dosyć sporo, około 20, więc nabieramy dwa oczka łańcuszka, dwa oczka na dole pomijamy, wkłuwamy się w trzecie oczko, przeciągamy nitkę, no i wykonujemy słupek. To oczywiście dla osób początkujących, bo czasami panie piszecie do mnie, po co ja to mówię, no też dostaję wiadomości, dlaczego pani tego nie mówi. Jestem początkująca, <laughs> więc chciałabym, żeby każdy był zadowolony. Wiadomo, że ciężko to osiągnąć. Proszę bardzo, takie fajne, zgrabne krateczki wychodzą i tak sobie na spokojnie dziergamy. Natomiast i no właśnie, coś tutaj poszło nie tak. Raz, aha, za szybko, za daleko się wkłułam, a nie za szybko. Musimy sobie tak odliczać po dwa oczka, żeby ta praca była ładna, symetryczna, żeby wszystko pasowało, żeby krateczki były równe. Wtedy to jest prawdziwy urok tej naszej koronkowej roboty, która jest tak wciągająca. Ok, no to początek już troszkę jest wykonany. W każdym razie tu będzie troszkę jeszcze więcej tych pustych krateczek, a spotkamy się w momencie, kiedy będziemy robić kratki pełne. No i tak, ja zrobiłam jedną krateczkę pełną brzegową, 28 pustych i teraz chciałam pokazać dla osób początkujących kratki pełne. No, wkłuwamy się zawsze oczko przy oczku, czyli z nowego oczka wyprowadzamy z sąsiedniego oczywiście kolejny nowy słupek i tym razem tych słupków proszę zrobić 10, bo wykonujemy w tym momencie 3 krateczki pełne.
Ok, chyba się udało, zaraz przeliczę. 2, 4, 6, 8, 10. Zgadza się, czyli to jest kolejny etap wzoru w tym pierwszym rządku. Pierwszy rządek u mnie już jest gotowy i dla osób właśnie początkujących proponuję jednak nabrać trochę więcej oczek. 175 może być dla pań za mało. Myślę, że jakieś 175 będzie lepiej, tak żeby po prostu nie zabrakło. I teraz tak. W najszerszej części serweta będzie miała 37-38 cm. No chyba że ktoś użyje innego rodzaju kordonka. Jeżeli będzie grubszy kordonek, to serweta automatycznie będzie większa. Jeżeli będzie cieńszy, no to automatycznie będzie mniejsza. No to jest logiczne. No i teraz opis całego rządku. Zaczynamy od jednej krateczki pełnej, potem 28 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie i następnie 7 krateczek pustych. 3 pełne, czyli 10 słupków, jedna pusta, 5 pełnych, czyli 16 słupków, 4 puste, jedna krateczka pełna, czyli 4 słupki, 2 puste, no i jedna pełna brzegowa. I ja teraz sobie przerzucam na drugą stronę i zaczynam już drugi rządek w tym miejscu, gdzie jestem, czyli nabieram 3 oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w każdy, to znaczy w kolejny słupek i później w każdy kolejny ten z oczek brzegowych, nie z oczek, a ze słupków brzegowych, żeby otrzymać tą krateczkę pełną brzegową. O, i pierwsza pusta krateczka z drugiego rządku. No i drugi rządek już. Zaczynamy od kratki pełnej brzegowej, czyli 4 słupki, 5 krateczek pustych. Następnie 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Dwie puste, no i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I tu chcę nadmienić, że kiedy robimy kratkę pełną nad krateczką pustą, to na mostku umieszczamy dwa nowe słupki. Dalej dwie krateczki puste, 5 pełnych, czyli 16 słupków, dwie puste, 8 pełnych, czyli 25 słupków, 3 puste, jedna pełna i do końca już kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ich wyszło. No i jedna pełna brzegowa. No i trzeci rządek już. Cały czas jesteśmy w tej samej szerokości na razie. Tylko moment, bo ja muszę sprawdzić, żeby w dobrą stronę nagrać rządek. Ok. Jedna krateczka pełna, dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ich wyszło. Jedna pełna. I tutaj mam 7 pustych. Następnie taki dłuższy fragment krateczek pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ich wyszło, czyli 46 słupków obok siebie. I teraz dwie puste, dwie pełne, trzy puste, dwie pełne, jedna pusta i znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery tym razem, a więc 13 słupków obok siebie, 5 krateczek pustych i jedna pełna brzegowa. Także popatrzmy sobie jeszcze raz na rządek. Można włączyć pauzę i porównać. Czwarty rządek serduszka. Zaczynamy od pełnej krateczki, następnie kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10 tym razem. Potem robimy 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Jedną krateczkę pustą, dwie pełne i jedną pustą. Dalej kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A 16 pełnych krateczek to 49 słupków.
obok siebie. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jedna pełna, 3 puste. Jedna pełna, 3 puste i znowu jedna pełna. Popatrzmy w takim razie jeszcze raz na ten rządek, aby sobie porównać. Piąty rządek, czyli 1 jedenasta. Jedenasta część pracy jest wykonana mniej więcej. Jedna krateczka pełna, potem kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 wyszło tych pustych kratek. No i potem krateczki pełne. W tej samej szerokości, co były w poprzednim rządku, nie pamiętam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, czyli 49 słupków obok siebie, no bo 16 pełnych krateczek. Potem mamy 3 krateczki puste i tutaj mamy 4 pełne, a więc 13 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i 6 pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. I na samym końcu 5 pustych, jedna pełna, czyli 4 słupki, ale zerknijmy jeszcze na całość. Szósty rządek zimowego serduszka i zaczynam od krateczki pełnej brzegowej, potem mam 3 puste i znowu kratki pełne, tym razem 7, czyli 22 słupki obok siebie. Potem mam 3 puste, 2 pełne, a więc 7 słupków i na przemian pusta, pełna, pusta. Idziemy dalej i tutaj jest taki dłuższy fragment krateczek pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 wyszło tych pełnych kratek, czyli mamy 43 słupki.
Obok siebie jedna krateczka pusta, 3 pełne, a więc 10 słupków obok siebie. No i do końca kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tym razem wyszło. To i ta jedna pełna brzegowa. Jeszcze wzorku nie widać, trudno się domyślić, co to może być, ale mam nadzieję, że będzie super. No i już mam siódmy rządek serduszka zimowego. Jesteśmy w tej samej szerokości na razie i tak krateczka pełna brzegowa, dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10 ich jest, jedna pełna, 6 pustych, 3 pełne, 3 puste. I tutaj mam taki dłuższy fragmencik krateczek pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, czyli 37 słupków obok siebie, bo 12 pełnych krateczek. Jedna krateczka pusta i teraz mamy 4 pełne, czyli 13 słupków, 2 puste, jedna pełna, 2 puste, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, 5 pustych i jedna pełna. Popatrzmy sobie jeszcze. Nie wiem, czy panie słyszą, jak wieje wiatr, ale straszliwie. Nie wiem, czy to się nagrało. O, tak to wygląda. Ósmy rządek pracy. Zaczynamy od krateczki pełnej brzegowej, potem 4 puste, 2 pełne, czyli 7 słupków, 3 puste, 5 pełnych, czyli 16 słupków, jedna pusta, 2 pełne, 2 puste i znowu kratki pełne. Raz, dwa i od nowa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli 34 słupki. 5 pustych, 2 pełne i do końca już puste. Jest ich 17, no i jedna brzegowa. Popatrzmy jeszcze raz na ten rządek dla sprawdzenia.
Dziewiąty rządek pracy. Robimy najpierw brzegową kratkę pełną, dalej kratki puste, jest ich 16. Tak, zgadza się. Potem 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 5 pustych i tu jest chyba 10 pełnych, ale sprawdzę. Tak, zgadza się, 10 krateczek pełnych, czyli 31 słupków obok siebie, 5 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków, 2 puste, 2 pełne, czyli 7 słupków, kratki puste 8 i jedna pełna brzegowa. Także spójrzmy sobie jeszcze na cały rządek. O. No i już mamy 10. rządek pracy. Zaczynamy od jednej krateczki pełnej, dalej kratki puste 2, 4, 6, 7 i krateczki pełne 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ich wyszło, czyli 37 słupków obok siebie. Dwie krateczki puste i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ich jest, czyli 25 słupków. Następnie robimy 7 krateczek pustych, no i dwie pełne, czyli 7 słupków. Dalej krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 i na samym końcu na przemian pełna, pusta, pełna. Popatrzmy na cały rządek dla sprawdzenia. Można sobie też włączyć pauzę, żeby porównać na spokojnie. O, a może ktoś już dojrzy bystrym okiem. Powoli już zaczyna wyłaniać się wzorek.